Przez następne sto godzin będę musiał przetrwać i rozbudować wyspę pośrodku oceanu. Będę miał do wykonania różne zadania, które być może ułatwią lub utrudnią ten challenge. Także właśnie rozpoczynam ten challenge w pustym E Q. No i będę musiał wykonywać różne zadania, żeby właśnie na przykład takie jedzenie, bądź na przykład jakieś drewno do rozbudowania tej wyspy. No i pierwszym zadaniem jest rozbudowanie tej bazy przez pięć minut. No dobra, także dostałem drewno. No i co? No i trzeba tutaj rozbudować sobie to trochę, nie? Mam pięć minut, ustawiam sobie stoper, czas, start. Dobra. pięć minut na zbudowanie, na rozbudowanie bardziej. Tutaj. No i podczas budowania tego, no poszedłem złą taktyką. No i nie zostało mi już tak za wiele drewna. Złą taktykę teraz mam aktualnie. Mam jeszcze pięć drewna, nie? Ja pierdzielę. Dobra, ale coś tu już jest, coś tu już jest. Minęła dopiero minuta, a miałem trzydzieści jeden drewna, a teraz mam dwa, więc super. Dobra, no dobra, no w sumie ja już to zakończyłem, te pierwsze rozbudowanie, pierwsze rozbudowanie, minuta trzydzieści, więc no na tym możemy zakończyć, bo nie widzę dalszego sensu, jak już skończyłem. Także no na razie no to to tak wygląda, nie jest to jakoś super najlepsze, no ale coś tam mamy. W dalszej części tego filmu, no będzie pewnie duży przeskok, no i szerzyć tutaj, więc no, no zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie, tak? Bym w sumie zrobił teraz zadanie na, na co? Na jedzenie w sumie nie potrzebuję, nie potrzebuję. Bym na łóżko na pewno zrobił. Łóżko to jest też duży priorytet, także myślę, że wolałbym teraz zrobić zadanie na łóżko. No i tak jak powiedziałem, tak dostałem, ale uwaga, uwaga, te zadanie nie nagrało się zbyt dobrze i, i wystąpiło w tym zadaniu coś, co mogło skutkować przetrwaniem tego wyzwania, wygraniem, ale to już zobaczycie w drugiej części, która będzie za dwa trzy dni. Powiem tylko tyle, że dostałem łóżko. O B S niestety nie nagrał. W pewnym momencie będzie tego wyzwania odpowiedź, czy wygrałem, czy przegrałem i czy tak naprawdę zaważą się losy, czy wygrałem tą s-, wygrałem ten odcinek, czy nie. Chyba że wtedy wy zadecydujecie, czy wygrałem ten odcinek, czy nie. Więc śledźcie ten odcinek, żeby wiedzieć, czy wygrałem. A ja mam właśnie tutaj łóżko, no i co, teraz czekać tylko na kolejne zadanie, chyba zaraz będzie trzeba jeszcze rozbudować. No, no i dobra, mam teraz robotę, muszę dokończyć to, tylko muszę to jakoś dobrze zrobić. Myślę, że pierw zrobimy też tak, potem to sobie rozszerzymy. No i znowu przyszedł czas na rozbudowanie i ulepszenie mojej, i ulepszenie mojej wyspy, no i też dodałem dach. Także co, no powoli się już robi ciemno. Nieważne, takie, takie będzie okno. Jest już noc, także trzeba pójść spać.
Nastał ranek, a nadal muszę to rozbudować i chyba myślę, że znowu będę musiał to rozbudować, poszerzyć i potem dostanę kolejne zadanie na jedzenie, no bo już z minuty na minutę mój głód staje się większy. Dobra, no to ja się biorę za rozbudowanie tego, nie? Poszerzenie. No dobra, znowu wziąłem się za poszerzenie tego i rozbudowanie tej wyspy. No i powiem, że to naprawdę już zaczyna wyglądać. No dobra, no to poszerzyłem to trochę. A kolejnym zadaniem jest trafienie tą lampę. Także dobra, lecimy. Kurde, chyba nie trafione. Nie no, pierdzielaj. Dobra, gdzieś tak, spróbujemy. Nie. No i parę tych prób było. Aż tu nagle... Jest, dobra, teraz już jest oficjalnie. Właśnie o to tak mniej więcej mi chodziło. Jest tutaj pyk trafione, więc mam oficjalnie jedzenie, także spoko. No i po tym wyzwaniu zdecydowałem, że pójdę spać. No i stał się nowy dzień. Dobra, jest już dzień. Oficjalnie około czterdzieści osiem godzin za mną. Jeszcze niecałe tyle samo przede mną, nie? No i dobra, teraz możemy sobie jeszcze to rozbudować. No i co, no myślę, że będzie, będzie dobrze, no. Mam nadzieję. Tutaj dużo mam drewna, więc jest dobrze. No i też fajnie było, jakbyście zostawili suba na tym kanale. No bo chciałbym wbić dziesięć tysięcy, a zaraz mamy nowy rok. Więc... O, ej, dobra, skraftuję sobie... Skraftuję sobie, tak, mamy te patyki. Parę patyków sobie skraftuję i teraz tak. Sikierkę tylko sobie skraftuję, bo nie wiem, w sumie nie. Sikierkę sobie skraftuję, bo co to tutaj ten, to szybko będę mógł o, zniszczyć. Jestem ciekaw, czy jeszcze jakoś bym mógł to bardziej rozbudować? Szczerze to nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze bym mógł to bardziej rozbudować. Dobra. Przez następne sto godzin będę musiał przetrwać i rozbudować wyspę pośrodku oceanu. Złą taktykę teraz mam aktualnie. Mam jeszcze pięć drewna, nie? Ja pierdzielę. Także no, na razie no to to tak wygląda. Nie jest to jakoś super najlepsze, no ale coś tam mamy. To jest druga część. No i na sam start stało się coś, co nie miałem w planach. Ja pierdzielę. Dobra, no ale się zaczynam, kurna. No to zarąbiście rozpoczynam kolejny odcinek. Tą drugą część zarąbiście rozpoczynam. Mam jeszcze coś? Cholera. Nie mogę wypadać dobrze. Kurna! Nie! Nie! Ja pier... Wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie!
Ja totalnie się zrobiłem. Zostawić mnie! Tu, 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 tu. Cholera. No nie, no się nie da, no. Za mocno. Dobra. Mam pomysł na ucieczkę. Potrzebuję więcej czasu. Za dużo ich to jest, ja pierdzielę. Uff. Dobra, inaczej. Rozwalam to łóżko. Walić, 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 walić. Dobra, walić, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra. Rozwaliłem sobie beda. Ja pierdzielę. Co tam się stało, nie? Ja pierdzielę. No to nieźle rozpocząłem kolejny odcinek. No parę, parę śmierci zaliczyłem. Bo zombiaki zaatakowały, no totalnie no, nie dało się, nie dało, tam naprawdę było ich grubo. A i trzeba znaleźć sobie inne miejsce na ten, na wyspę, nie, bo tak to, tak to kurde, tak to nie da rady, nie, bo to tam co się stało, to jest taka tragedia. Dobra, trzeba rozbudować to. Inaczej trzeba, no co, zacząć budować nową wyspę. No więc zacząłem, no i jak najszybciej pobiegłem po jakiekolwiek drewno, żeby zrobić z tego crafting, no i różne materiały. Potem udałem się poszukać mojej wyspy. Ożeż kurna, dobra. Zbliżam się. Mm, dobra. Dobra. Jest czy nie? Jest, jest, dobra. Dobra, jest dobrze. Let's go, dobra. Mam to. O kurde.
O ja pierdzielę. To nieźle. Dobra, jest git. Dobra, łóżko mam. Dobra. Jest, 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 dobra. Dobra, dobra. Okej, także i tak challenge mi się już nie uda zro- nie udało zrobić. Ale mam nadzieję, że następny jakiś challenge się uda. No, sprawy się trochę pokomplikowały.